Trudno coś kupić, kiedy nie wiadomo, co się kupuje, a wszyscy dookoła panikują, gadają o recesji, bessie, dalszych spadkach. Łatwo dokupić, kiedy panuje euforia. Wszyscy rozprawiają tylko o tym, jak świetnie jest, jak wspaniale, ile zarobili, a nikt nie pamięta żadnego bólu po ostatniej bessie, czy nawet po ostatniej korekcie. Kluczem do zrozumienia tego mechanizmu jest taki efekt, który nazywa się heurystyką dostępności. To taka uproszczona metoda wnioskowania, w której ludzie oceniają prawdopodobieństwo zdarzenia na bazie łatwości, z jaką mogą je sobie przypomnieć. Innymi słowy, im łatwiej przywołać dane zdarzenie z pamięci, tym bardziej prawdopodobne się ono wydaje. Dlatego właśnie wzrosty na giełdzie wydają się bardziej prawdopodobne, kiedy w ostatnim czasie giełda rosła, a nie jesteśmy przekonani co do wzrostów, kiedy mamy za sobą akurat jakieś spadki. Jest efekt, który odnosi się jedynie do giełdy. Na przykład po ataku lotniczym na World Trade Center z 11 września 2001 roku odnotowano znaczny spadek sprzedaży biletów lotniczych na świecie. Ludzie zaczęli czuć lęk przed lataniem i podświadomie przypisywali większe prawdopodobieństwo powtórce tych wydarzeń, no i w efekcie bardziej niechętnie podchodzili do latania. W sierpniu 2001 roku przed 11 września liczba pasażerów podróżujących samolotem w Stanach Zjednoczonych osiągnęła rekordowy poziom 65,4 miliona. Po 11 września naprawdę znacząco spadła i aż do lipca 2005 roku liczba pasażerów nie przekroczyła szczytu sprzed 11 września, kiedy to wzrosła około 9%. Do problemów branży przyczyniły się oczywiście wtedy nie tylko ta heurystyka dostępności, przyczyniło się zamknięcie wielu tras, bardziej rygorystyczne kontrole bezpieczeństwa itd., itd. Ale mimo wszystko psychologia też odegrała tu swoją rolę.